Włocławek przekaże cztery wycofywane z floty Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego autobusy. Nadarzyła się teraz okazja, bo właśnie otrzymaliśmy zakupione w ubiegłym roku autobusy elektryczne, które flotę M P K uzupełnią i zastąpią wyeksploatowane już autobusy z napędem dieslowskim. Stąd też po rozmowie z prezydentem, prezydent podjął decyzję o tym, żeby przekazać, odpowiedzieć na apel samorządowców ukraińskich i te cztery autobusy przekazać właśnie na Ukrainę. To jest związane z faktem, że na początku konfliktu bardzo dużo, część floty zakładów transportu publicznego z Ukrainy została przekierowana na front i pomagała w ewakuacji mieszkańców z tych obszarów ogarniętych atakiem Rosji na Ukrainę. A niestety we flocie w miastach takich jak Lwów czy Kijów tych autobusów brakuje. Stąd odpowiadamy na ten apel i Włocławek w takiej formie też będzie wspierał Ukrainę, chociaż to jest też dobry moment i będziemy gorąco mieszkańców Włocławka do tego zachęcać, żeby te autobusy przekazane przez miasto Włocławek wypełnić też innymi darami już od mieszkańców Włocławka. Te autobusy dzisiaj przewożą mieszkańców Włocławka, więc ten stan techniczny jest zadowalający. One cały czas są utrzymywane w dobrym stanie technicznym. No, natomiast no, my mamy swoją politykę ekologiczną, stąd też staramy się wymieniać no, te wyeksploatowane już jednak, bo to są autobusy, które przejechały na ulicach miasta naszego ponad milion kilometrów, grubo ponad milion kilometrów. To są kilkunastoletnie autobusy. Normalną sprawą jest, że zastępujemy na nowe, w tym wypadku z napędem elektrycznym, a i prawdopodobnie w normalnym przypadku one byłyby po prostu wystawione na sprzedaż i, i, i sprzedane. Ale tutaj jest potrzeba wyższa, ważniejsza. Myślę, że pomoc dla mieszkańców Ukrainy, dla samorządowców z Ukrainy jest nadal aktualna i w taki sposób Włocławek właśnie chce też wspierać.